Jak jest deflacja, znaczy, że ceny systematycznie idą w dół, a nie w górę.
Mm.
W związku z tym, jeśli tak jest, to możesz oczekiwać, że większość rzeczy, które potrzebujesz kupić, potem będzie tańsza, więc ich nie kupujesz.
Nie kupujesz.
Nasze społeczeństwo jest akurat takie, że cały czas jest przekonane, że inflacja jest wyższa <laughs> niż jest podawana, więc nawet jak mieliśmy deflację, nikt w to nie wierzył. Nie ma takiego prostego sygnału autokorekty, że to się samo naprawi.
Mm.
Znaczy to się może samo naprawić, ale zanim do tego dojdziemy, to przejdziemy przez lata piekła tak naprawdę gospodarczego.
Deflacja. Wjeżdża cała na biało do odcinka Ekonomicznie. Pytanie tylko, dlaczego?
No właśnie, dlaczego? Ja nie wiem dlaczego. Co się stało, panie Jarosławie?
Dopiero zbijaliśmy, zbijaliśmy inflację dopiero co, a teraz nagle mówimy o odwrocie w drugą stronę. No i myślę, że jest, jest kawałek do tego, żeby nagle wpaść w ujemne stopy procentowe, prawda?
Tak naprawdę to tam jeden ze słuchaczy się odezwał w komentarzach i, i, i zapragnął.
Ale że boi się, że będzie?
Nie, no tam napisał, że skoro już zrobiliśmy o inflacji, to może teraz na drugą nóżkę o deflacji. Yy, chociaż deflacja,
To będzie krótki odcinek. <laughs>
<laughs> deflacja jest rzadziej spotykana i całe szczęście jest rzadziej spotykana, bo jest znacznie gorsza od inflacji. Jest gorsza, ponieważ jest mniej sposobów na to, żeby ją zwalczyć.
Ale ile jest taniego pieniądza wtedy? Tak sobie to wyobrażam, prawda?
W ogóle wszystko tanieje wtedy, bo to trzeba też y, dobrze zrozumieć, o co chodzi, mówiąc deflacja.
Mm.
Deflacja to nie znaczy, że coś potaniało, że generalnie idziemy ulicą i widzisz, że,
Minus sto.
że coś tam kosztowało dwieście złotych, a teraz kosztuje sto pięćdziesiąt. Nie powinniśmy mówić deflacja wtedy, kiedy ten wskaźnik podawany przez GUS, wskaźnik dotyczący inflacji jest poniżej zera i wynosi na przykład minus pół procent. Mieliśmy taką sytuację w dwa tysiące szesnastym roku w Polsce, że mieliśmy wskaźnik inflacji przez pewien czas poniżej zera, bardzo płyciutko poniżej zera.
Mhm. Mm.
I wtedy no, można by powiedzieć, sam tak pisałem w różnych miejscach, że mamy deflację, no bo nominalnie rzeczywiście to była deflacja.
Mm.
Natomiast taka deflacja nie stanowi problemu gospodarczego, bo ona po prostu jest kwestią statystyki i po jakimś czasie sama z siebie się skończy. Problem z deflacją jest wtedy, kiedy ona zaczyna być systemowa, zaczyna wyglądać na zjawisko trwałe i ludzie zaczynają zmieniać swoje zachowania.
Jest systemowa.
Bo to oznacza, jak jest deflacja, znaczy, że ceny y, systematycznie idą w dół, a nie w górę.
Mm.
W związku z tym, jeśli tak jest, to możesz oczekiwać, że większość rzeczy, które potrzebujesz kupić, potem będzie tańsza, więc ich nie kupujesz, tylko czekasz, bo będzie tańsza, tak?
Nie kupujesz. A.
I jeśli to zjawisko zaczyna obejmować całą gospodarkę, to ci się cofa popyt z gospodarki i wtedy Na pierwszy rzut oka z punktu widzenia konsumentów to jest wspaniała sytuacja, ale z punktu widzenia przedsiębiorców i producentów to jest absolutne samobójstwo w tym momencie, bo to jest droga tak naprawdę donikąd.
Au, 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 au. Tych, co nie kupują. <laughs> No nie to.
Zwłaszcza jeśli jesteś przedsiębiorcą zalewarowanym, bo deflacja oznacza, że ci nieustannie spadają przychody i spadają ci marże, bo żeby coś sprzedać, to musisz schodzić z tej ceny cały czas. Kosztów nie jesteś w stanie zredukować. Jak już je musisz redukować, to musisz zwalniać ludzi, ograniczać produkcję, więc to prowadzi do coraz większego bezrobocia. Jak jest coraz więcej, większe bezrobocie, ludzie mają mniej pieniędzy.
Mm.
Mówisz, że pieniądz jest tańszy. Tak, ale ludzie mają mniej pieniędzy, bo rośnie bezrobocie.
Mm.
W związku z tym ten popyt w gospodarce jest jeszcze mniejszy i to się zapętla i to jest droga w stronę, w stronę katastrofy. I jedyna rzecz, jaka nie maleje w tej sytuacji, to jest zadłużenie, które nominalnie pozostaje takie samo i musisz, jak jesteś zalewarowaną firmą, musisz je spłacać i coraz masz z tym większy problem, ponieważ maleją ci przychody, maleje ci cash flow operacyjny i generalnie skala twojego biznesu maleje, a dług się nie zmienia i to jest prosta droga do masowych bankructw, masowego bezrobocia i totalnej katastrofy gospodarczej.
Mm. Spłacać.
I najlepszym przykładem i właściwie chyba najważniejszym przykładem dużej, poważnej deflacji w gospodarce są Niemcy na początku lat trzydziestych. Więc pierwsze skojarzenie z deflacją to jest Adolf Hitler, który wyrósł na deflacji w Niemczech tak naprawdę, ponieważ sytuacja była tak dramatycznie zła, że on że, że ludzie byli w stanie pójść za tego typu politykiem.
Za... Mhm. Mhm.
Byli tak bardzo zdesperowani, bo to było bezrobocie rzędu trzydziestu procent i tak właściwie żadnych, yy, żadnych perspektyw. Sytuacja jest z deflacją gorsza niż z inflacją, dlatego że jak masz inflację, nawet jeśli jest wysoka, to wiesz, jak ją zwalczyć. Musisz podnieść stopy procentowe bardzo wysoko, żeby były jeszcze wyższe niż inflacja i dławisz wtedy ten popyt yy, gospodarczy.
Mhm.
Najprawdopodobniej wpadniesz przez to w recesję, ale zwalczysz inflację.
Recesja mniej boli.
Tak, <laughs> natomiast jeśli masz deflację, to z kolei, bo tutaj też instrumentem regulowania te, tego cyklu w gospodarce są, najpopularniejszym instrumentem są stopy procentowe. Więc jak jest inflacja, to, jest, to je podnosisz, żeby zdławić inflację. Jak masz deflację, to powinieneś obniżać stopy procentowe.
No. Dlatego się ucieszyłem, mówiąc o tym tanim pieniądzu, no bo pamiętam, całkiem niedawno mieliśmy moment, że były ujemne stopy procentowe.
Tak.
No.
Żeby osiągnąć efekt, to stopy procentowe powinny być realnie ujemne, czyli powinny być poniżej tego poziomu inflacji. A jak poziom inflacji masz na poziomie minus trzy, bo jest deflacja trzy procent, to wtedy nawet jak obniżysz stopy procentowe do zera, to to jest dalej realnie plus trzy, bo to jest trzy punkty procentowe powyżej zmian cen, tak?
No tak, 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 tak.
Więc to nic nie daje, więc musisz obniżać ją Gdzieś tam, tak, i mieliśmy taki moment w Europie, prawda, dziesięć lat temu, że były ujemne stopy procentowe, bo wtedy faktycznie przez chwilę pojawiło się realne zagrożenie deflacją w europejskiej gospodarce.
Minus cztery, minus pięć. Mhm.
I
A czyli celowo zrobiliśmy te ujemne stopy, tak? Wtedy? Jak to było?
tak, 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 tak.
Okej.
No, akurat w Polsce nie musieliśmy, no bo my, strefa euro, tak, i Szwajcaria, i Japonia.
Ale Niemcy chyba miały, prawda? Coś takiego było. No właśnie.
I na szczęście to zadziałało. Wiesz, różnica między tym, co było w Europie dziesięć lat temu, a w latach trzydziestych polega właśnie na aktywności państwa. Bo w latach trzydziestych właściwie to było wszystko po raz pierwszy się działo i ci ludzie odpowiedzialni za ekonomię, zwłaszcza w Niemczech, patrzyli w te swoje książki, podręczniki i mówili, no tutaj liberalna gospodarka wolnorynkowa powinna sobie poradzić, powinna sama z tym wyjść. Znaczy mamy zjazd w dół, ale on się sam wypłaszczy w pewnym momencie i to się samo z siebie odbije.
Mm.
I mijał rok, drugi rok, trzeci rok się nie odbijało, tak? I dopiero potem yy, de, tak, no właśnie, de facto rządy N S D A P wprowadziły dość tam aktywną politykę państwa, dzięki której udało się odwrócić bieg gospodarki.
No wiemy, jak się skończyło. Mm.
W tej chwili już wszyscy jesteśmy mądrzejsi po tamtej szkodzie i państwo nie zachowuje w spo-, się w sposób tak bierny jak wtedy. W związku z tym, tak jak to było właśnie w dwa tysiące piętnastym, dwa tysiące szesnastym, reakcja jest natychmiastowa, są obniżane stopy poniżej zera, chociaż sektor bankowy wtedy krzyczy, była mowa o tym, że są ujemne stopy procentowe we franku szwajcarskim, bo to dotyczyło kredytów frankowych, że to jest wbrew doktrynie, o, doktrynie, że to jest wbrew doktrynie bankowej.
Mm.
I rzeczywiście miał rację, bo to jest wbrew, znaczy jak pożyczasz pieniądze, to oczekujesz, że procent jest dodatni, a nie ujemny.
Mm.
Kredyty z ujemnym oprocentowaniem polegały na tym, że ty wziąłeś kredyt, a bank ci dopłacał, bo odsetki były ujemne, czyli szły w drugą stronę, nie?
Mm. No tak, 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 tak.
Do takich absurdów dochodzi, żeby uniknąć tej sytuacji, że się utrwala deflacja i wpadamy w tą spiralę.
Mm.
Dlatego to jest pioruńsko niebezpieczne zjawisko.
Powiedziałeś na początku audycji, że inflacja, wiemy przynajmniej jak z nią walczyć, mamy instrumenty i też ostatnie lata, te takie wczesne, ostatnie pokazały, że one zadziałały i ta inflacja bardzo wysoka zjechała nam nisko, prawie wszędzie. Natomiast jeśli chodzi o deflację, jedyne co możesz zrobić, to właśnie to, żeby stopy muszą być jeszcze niższe niż ta realna niska inflacja. Czy jest jeszcze jakiś inny instrument?
Znaczy, no, znaczy kluczowe, mam wrażenie, i w przypadku inflacji, i w przypadku deflacji są oczekiwania ludzi, czyli mówimy często o oczekiwaniach inflacyjnych, w tym przypadku oczekiwania deflacyjne, czyli trzeba nie dopuścić do tego, żeby ludzie, yy, firmy, kontrahenci zaczęli się w ten sposób zachowywać, tak?
Mhm. No, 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 no. Poczekali na tańsze.
I to oczywiście w dzisiejszych czasach można robić na, na różne sposoby, bo mamy, wiesz, media społecznościowe i jeśli politycy wychodzą i coś mówią, to to ma jakiś wpływ na rzeczywistość.
Mm.
Więc może nawet interwencjami słownymi można by w tej sytuacji zaradzić. Na szczęście nie mamy zbyt wielu przypadków takich, tak? A w ostatnich tam dziesięciu latach jednak walczyliśmy z wysoką inflacją, a nie z deflacją.
Mm.
Ta, ta deflacja wcześniej pojawiała się, ale tak jak mówię, była bardzo delikatna. Nasze społeczeństwo jest akurat takie, że cały czas jest przekonane, że inflacja jest wyższa niż jest podawana, więc nawet jak mieliśmy deflację, nikt w to nie wierzył. <laughs> No naprawdę. I to nas właściwie uratowało przed tym, żeby się w nią zagłębiać, nie?
Nasza niewiara i nieufność nas uratowała.
Że jaka deflacja, przecież wszystko drożeje. Cały czas ciągle wszystko drożeje. Nie?
Ładne. Swoją drogą zachęcamy do takiego odcinka Ekonomicznie, całkiem niedawno się po-, pojawił na naszym kanale, który właśnie pokazuje, dlaczego my nie wierzymy w to, że inflacja spada. Ale zobacz, czyli dotykamy wątku psychologii tak naprawdę, bo tak jak mówisz właśnie tych oczekiwań inflacyjnych, czyli to idzie w drugą stronę, a tutaj jeżeli miała być ta groźniejsza sytuacja, że czekamy w sumie, a co będę kupował, jak to będzie jutro tańsze, co będę kupował jutro, jak to będzie pojutrze tańsze.
Tak, oczywiście.
Nie, rozumiem tą groźbę, ale to wszystko tutaj.
Teraz to wszystko wiemy i łatwiej nie dopuszczać do deflacji, tak? Ale tutaj klucz właśnie jest w tym, żeby do niej nie dopuścić, a nie żeby jak z nią walczyć.
Hmm. Powiedziałeś, że mieliśmy taką mi-, mikro, e, deflację niedawno.
No,
I co, co się stało, że tak się zdarzyło?
wydaje mi się teraz, że wyszliśmy w Polsce z tej delikatnej, przejściowej deflacji dzięki podkręceniu popytu w gospodarce, a dużą rolę w tym podkręcaniu miał, pamiętasz, był taki program, w dwa tysiące szesnastym roku się pojawił, nazywał się pięćset plus.
Okej. Ale on nie był, zdaje się, o inflacji, tylko on był o demografii.
Nie, nie, on był o demografii, on rzeczywiście, tak, to jest czysty zbieg okoliczności, tak, ale dzięki temu, że on się pojawił, ludzie, którzy yy, w, wtedy jeszcze w pierwszej wersji to nie było dla wszystkich, tylko był próg dochodowy, prawda, na pierwsze dziecko, więc to w zdecydowanej większości szło w stronę ludzi tych mniej zamożnych.
<laughs> Okej. Tak. Mm.
Ci ludzie jak zaczęli dostawać trochę więcej pieniędzy, to zaczęli też wydawać więcej pieniędzy yy, i to pociągnęło polską gospodarkę akurat wtedy.
Mm.
I troszeczkę też zwiększyło nam presję inflacyjną, bo to zawsze idzie w parze, ale akurat w taki dość zdrowy sposób, bo żeśmy zamiast nabawić się wysokiej inflacji, to wtedy żeśmy po prostu zostawili deflację za sobą, a inflacja była jeszcze przez kilka kolejnych lat na zupełnie przyzwoitym i normalnym poziomie.
Mm.
Wszystko się dopiero zaczęło psuć po pandemii, nie? Ale pandemia była parę lat później.
To, co, to, co ja sobie notuję, to są te dwa słowa kluczowe w sumie w, w jednym i drugim, tak? Czyli i inflacji, i deflacji, bo mówimy o oczekiwaniach inflacyjnych i o presji inflacyjnej, tak?
Tak. Tak.
Czyli a presja to, że my, my jako naród, jako klienci, mm, wywieramy na cenach presję, na, na sprzedawcach presję.
Presja inflacyjna w gospodarce to jest właśnie takie... To jest presja, którą odczuwają przedsiębiorcy, bo to oni decydują o tym, po ile sprzedają różne rzeczy w swoich sklepach.
Mhm.
I oni mogą odczuwać tą presję albo od strony kosztowej, że rośnie, rośnie im ko- koszty produkcji, im rosną koszty wynagrodzeń zwłaszcza.
Mhm.
I wtedy sobie mogą myśleć, kurczę, coraz więcej kosztuje wyprodukowanie tego czegoś, więc muszę to drożej sprzedawać, muszę jakoś podnieść ceny, tak?
Co tu zrobić? Mm.
A z drugiej strony, jeśli popyt na rynku jest niewielki, no to taki przedsiębiorca w tej sytuacji, nawet jeśli widzi, że powinien podnieść ceny, to się boi jej podnosić, bo się boi, że straci klientów, bo nie ma oczekiwań inflacyjnych w społeczeństwie.
Mm. No tak, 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 tak. Mm.
Natomiast jeśli z jednej strony jest presja kosztowa, a z drugiej strony jeszcze ludzie dostają coraz więcej pieniędzy, bo to wszystko się zaczyna coraz lepiej kręcić.
Mm. Jako efekt presji płacowej? <laughs>
I tak, na przykład, i w te, albo właśnie te, w ten sposób też działają niskie stopy procentowe. Łatwo wziąć kredyt, jest łatwiej dostępny, więc ludzie mogą kupować nie tylko za własne dochody, za, za swoje własne wynagrodzenie, ale też za pieniądze pożyczone, kredyty konsumpcyjne.
No tak. Mm. Mm.
I wtedy z kolei, wiesz, tego pieniądza na rynku jest więcej, popyt jest większy. I jak popyt jest większy, no to on jakby zwiększa presję inflacyjną w ten sposób, że ten przedsiębiorca, do którego teraz wracamy, jest w stanie odważyć się na to, żeby podnieść ceny, bo myśli sobie, kurczę, mam tylu klientów, ciągle wszyscy ode mnie kupują, no to jak podniosę, to powinni dalej kupować, tak?
No tak.
I wtedy takich przypadków robi się coraz więcej i w ten sposób zaczyna się ta fala podwyżek i z tego się bierze inflacja, czyli to, co wcześniej ją wywołało, to była ta presja inflacyjna.
Mhm. Ale presji deflacyjnej też występuje coś takiego jak presja deflacyjna, czy nie?
Jakby już było to zaawansowane, to by, to by, to by występowało. No, z różnych lektur, bo przecież nie było nas na świecie wtedy, mo- możemy wyczytać, że w latach trzydziestych występowała presja deflacyjna.
No. Mm. Mm.
Zarówno w Europie, w Niemczech, ale w Stanach Zjednoczonych też przez, przez pewien czas.
Mm.
Amerykanie wyszli z tego szybciej, bo szybciej zdecydowali się na dział- działania państwa.
Czyli w tym przypadku interwencjonizm ma sens, tylko też on powinien mieć sens, no bo mm, koniec końców też się może to obrócić przeciwko państwu, jeżeli on będzie zły.
Obecność państwa w gospodarce zawsze ma sens, jeśli jest mądra, bo tak naprawdę gospodarka rynkowa potrzebuje obecności państwa w gospodarce.
Mm.
Po pierwsze potrzebuje ze względu na to, żeby były jasne reguły gry, czyli chodzi o prawo, żeby nikt nie kradł i nie oszukiwał, bo jeśli nie ma jasnych reguł gry, to uczciwi przedsiębiorcy stają się ofiarami tych nieuczciwych.
Mm.
Wtedy wygrywają złodzieje generalnie.
Mhm. Mhm.
Dobrze jest mieć silne, sprawne państwo, które pilnuje, żeby wszyscy mieli równe zasady gry na rynku.
Mhm.
I to może zrobić tylko państwo. Żadna prywatna firma tego nie zrobi. A z drugiej strony właśnie państwo przydaje się do tego, żeby korygować odchyły w jedną lub w drugą stronę, które mogą się zdarzyć w gospodarce rynkowej.
Mm.
I gospodarka rynkowa, jest na to wiele przykładów, niestety z historii, nie ma takiego prostego sygnału autokorekty, że to się samo naprawi.
Mm.
Znaczy to się może samo naprawić, ale zanim do tego dojdziemy, to przejdziemy przez lata piekła tak naprawdę gospodarczego, więc lepiej zainterweniować wcześniej, nawet na niewielkiej skali, wtedy, kiedy to jeszcze nie musi być mocno kosztowne i uniknąć, tak, tych tam straconych lat. Nie chodzi o to, żeby ciągle interweniować i za rękę prowadzić tą gospodarkę i tam wyznaczać, natomiast fajnie jest mieć takie instytucje, które nad tym czuwają i dla przedsiębiorców to też jest wtedy korzystne, bo to redukuje poziom ryzyka na rynku tak naprawdę.
No, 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 jasne.
Ryzyka prowadzenia działalności gospodarczej, kiedy wiesz, że jak się wydarzy jakaś katastrofa, to wkroczy ten tam bank centralny czy inny minister i I, i zrobi w sposób nadzwyczajny z tym porządek, tak?
Mm. Mm.
Bo ma do tego takie możliwości.
Właśnie, bo mówimy o instytucjach jak N B P czy Ministerstwo Finansów, ale też one mają instrumenty, których nie ma rynek jako taki, żeby sobie to po-, wyregulować, prawda?
Tak. Tak. Tak.
Czyli to będą stopy procentowe, czy nadzwyczajne akcje drukowania pieniędzy, kiedy była pandemia, et cetera, et cetera, prawda?
Tak, tak. Czy chociażby cła na przykład też, tak?
Czyli jesteśmy... No, albo cła.
Które teraz wracają do łask dzięki Donaldowi Trumpowi i teraz wszyscy znowu chcą wprowadzać cła.
Mm. Mm.
To też się zmienia, tak? Są też mody, można powiedzieć, w gospodarce światowej, tak?
Mhm.
Było ileś tam kilkadziesiąt lat globalizacji i mówienia, że generalnie handel międzynarodowy pozbawiony wszelkich barier to jest najlepsza rzecz, jaką możemy zrobić i po trzydziestu latach okazało się, że przemysło, cały sektor przemysłowy w Stanach Zjednoczonych i w Europie Zachodniej padł ofiarą tej polityki.
Mm. Tak, ale. <laughs> Mm.
Więc generalnie, globalnie to świat się wzbogacił, wszystko ekstra, tak?
Mm.
Średnie urosły, no ale średnie składają się z ileś tam, z iluś tam przypadków i nie, niektóre przypadki, które się składają na tę średnią, ucierpiały, tak?
Mm. Mhm.
I to doprowadziło do zmiany politycznej i nagle mamy z powrotem cła, tak?
I powiem ci, że to jest fajny wstęp do być może takiego odcinka, który już w nowym roku powinien się pojawić tu w tym programie, czyli kiedy, nie chcę mówić, żebyśmy nagle byli przeciwnikami globalizacji, ale żebyśmy pokazali, czego się nauczyliśmy i jak to dzisiaj wygląda, bo jak słyszę, widzę mnóstwo artykułów o tym, jak to musi się zmienić, jak inaczej musimy zmienić łańcuchy dostaw, jak musimy zacząć budować w Europie, jak musimy trochę się regionalizować paradoksalnie, a nie globalizować, właśnie po to, żeby przetrwać, żeby się uniezależnić, żeby się zdywersyfikować czasami, to to może być fajny, fajny wstęp do tego, jeśli...
Mhm. Pewnie można by o tym pogadać, to nie wiem, nie wiem, czy słuchacze by chcieli.
No, dobrze. Słuchacze się wypowiedzą.
Mogą coś napisać. Tak.
Ostatnio pojechałem do Bydgoszczy, wejść na scenę i powiedzieć parę miłych słów na takiej konferencji Biznes Trendy.
O!
I po tym wszystkim nie, podchodzi do mnie senior, taki w sensie słuchacz senior i mówi, że on jest naszym słuchaczem.
Myślałem, że na mecz Zawiszy Bydgoszcz może. Ach, słuchacz senior. Myślałem, że jakiś executive senior.
No on jest executive senior też i się okazuje, że ma swoje lata.
A, okej.
I to był dla mnie szacunek duży i dla nas właściwie, bo on powiedział, że on y, słucha, a prowadzi duży biznes w Bydgoszczy. Nie, nie chcę mówić nazwy, bo mnie do tego nie upoważnił, ale to jest generalnie biznes, który wspiera kolej, rozwój kolejnictwa.
Mnóstwo różnych rzeczy, które pomagają kolei jeździć.
No to Pe- PESA jest z Bydgoszczy.
Nie, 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 aż tak to nie, ale może i prezes PESY też rzeczywiście jest naszym słuchaczem. On jakby pracuje na tym rynku.
Mhm.
Pozdrawiam serdecznie i powiedział, że to, co lubi, to uśmiechnąć się przy tym, co my robimy, ale też dowiedzieć czegoś i że to jest dla niego, mimo że zna się na biznesie od lat, że właśnie to, co jest jego wyzwaniem dzisiaj, to cały obszar sukcesji i tak dalej, i tak dalej, on wciąż się jakby dowiaduje pewnych rzeczy i myślę, że to jest jakaś wygrana nasza też, no. Także ci przekazuję, bo nie było okazji.
Że wygraliśmy.
Nie w sensie, że rozrywamy ludzi, <laughs> a przynajmniej dajemy im się rozerwać, o, może tak. A miało być yy, informacyjnie, no ale trudno, no.
To dobrze. Bez przesady, no nie jesteśmy serwisem informacyjnym. Nie wiem, czy byś potrafił jeszcze poprowadzić serwis informacyjny.
Nie byłbym wiarygodny w ogóle. Panie Rafale, bardzo dziękuję za dziś.
Ja również dziękuję bardzo za dziś.
Bydgoszczy i nie tylko dziękujemy zawsze.
I Toruniowi też.